Siema, będziemy dzisiaj robić z 30 zł stówkę około na g4skinsie. Mam 30 zł tylko i dlatego, że postanowiłem sobie zrobić bitwę za złotówkę i dropnąłem w tej bitwie... Nie, to nie ta. Chyba to ta. No, w tej bitwie dropnąłem po prostu agenta za 30 zł. Tak więc z tego będziemy próbować robić 30 tam jakieś pieniądze, tą stówę. <clears throat> Tak więc ja już szukam i dołączam do jakiejś bitwy. No nie wiem, do jakiej dołączyć. Dobra, na razie otworzę w sumie skrzynkę. Chciałem sobie otworzyć jakąś nie za drogą do 5. Może otworzę to, może się poszczęści. No i się poszczęściło. Ze skrzynki za 3 zł dropnął skinek za 7. Może otworzę jeszcze uspa otworzę. No i tu też się poszczęściło. Mamy już 43 zł. Jak widać. Dobra, wbijam do bitwy. Na 3 graczy wbijam tutaj. Bot Chad jeszcze dołączył. Tutaj on dropi za 12. No i już raczej koniec. No, przegraliśmy. Dobra, idę jeszcze na skrzyneczkę jedną za 6 zł otworzę. O tą. No nie oddało. Dobra, to ja stworzę bitwę, bo tu żadnych nie ma fajnych. Poczekamy na gracza. Tak za 15 zł. Dobra, za 16 stworzyłem. Okej, gościu już dołączył. <clears throat> No mu daję za 5 zł naklejkę. Teraz mi.
Teraz. Czy to wygram? Powinienem, no, wygrałem. Dobra, wygrałem. Już się zbliżamy. Nie, mamy już 50 zł chyba nawet. Czyli już pół naszego celu jest za nami. Już 50 zł jest. Jest równiuteńko 50 zł. No to teraz znowu do jakiejś bitwy by należało dołączyć. Spróbuję na 4 swipe'y. Okej. Zaczynamy dobrze w miarę. Kurde. Już się robią schody. Dobra, i to wygraliśmy chyba, mi się tak zdaje. No, wygraliśmy. 18 zł z 11. 7 zł na plusie. Czyli mamy 57 około. Tak, 57 mamy. Jest 57. Wbiję znowu do bitwy na 3 graczy za 11 zł. Jeszcze bot chat dołącza. Okej, dobrze daję. Na razie mi wygrywam. Oj, tutaj bocik. No bez sensu oni botów dodałem, bo boty mają większe szanse trochę. Ale mam jeszcze jakieś szanse. No to już małe, już raczej to przegraliśmy. Bot chat nas zaskoczył. Dobra, otworzę jedną skrzynkę taką mocniejszą. Może się zwróci. Grandy. I czy się zwróciło? No niestety nie. Myślałem, że droższy trochę ten kałach jest. Okej, ja znowu stworzę bitwę.
Polecę już na całość. Dam jeszcze o taką. Dobra. Okej, ktoś dołączył. Dobra, na razie to my zdobywamy skina fajnego. Teraz on, kurde. No i on wygrał. Chyba. Tak, o złotówkę wygrał. No dobra, no to co? Kończymy, nie udało się zrobić profitu niestety.